Co najstraszniejszego ci się przydarzyło? Miałem około siedmiu lat i zbliżały się święta. Dom, w którym dorastałem, miał parter i piwnicę. Po całym dniu spędzonym na oglądaniu filmów zostawiłem poduszkę na dole i poszedłem po nią później tego samego wieczoru. Wziąłem poduszkę i spojrzałem w górę. Po drugiej stronie pokoju zobaczyłem elegancko ubranego mężczyznę, który rozglądał się po pokoju, nie zwracając na mnie uwagi. Dziwne było to, że był całkowicie szary. Od stóp do głów, kolor skóry i wszystko inne. Szary. Gapił się, z szeroko otwartą szczęką, całkowicie sparaliżowany strachem. On patrzy na mnie, zauważa, że go widzę i opuszcza szczękę niżej, niż jest to normalne dla człowieka. Prawie jakby krzyczał na mnie, ale bez dźwięku. Następnie przebiegł przez ścianę i zniknął. Nie byłem w stanie zejść na dół, jeśli światła były wyłączone, aż do momentu, gdy stałem się nastolatkiem. Kiedy dorastałem, byłem blisko związany z córką kuzyna mojego ojca. Była więc chyba moją drugą kuzynką. Nazywała się Lisa. Jako nastolatkowie zbliżyliśmy się do siebie jeszcze bardziej. Byliśmy naprawdę bardzo blisko. W każdym razie trochę zmądrzeliśmy i rozstaliśmy się, kiedy nadszedł czas na studia. Minęło kilka lat i ja poszedłem dalej. Pewnej nocy wstałem, żeby się wysikać. Nie zapaliłem światła. Myłem ręce i spojrzałem w lustro. Tam była. Lisa stała w drzwiach za mną. Usłyszałem echo jej głosu. Powiedziała mi, że nadal mnie kocha i zawsze będzie. Potem odwróciła się i zniknęła z pola widzenia. Stałem przez chwilę, trzymając się umywalki. Serce waliło mi w piersi. Uspokoiłem się i uznałem, że to tylko sen. Próbowałem wrócić do łóżka. Moja poduszka pachniała nią. Jeszcze kilka sekund temu mogła być w pokoju. Położyłem się z powrotem i gdy zapadłem w sen, poczułem jej ciepłą, znajomą obecność przy moich plecach. Następnego ranka nie było po niej śladu. Żadnego zapachu, żadnego śladu na kołdrze. Uznałem to za sen. Później tego samego dnia zadzwoniła do mnie mama. Powiedziała mi, że Lisa zmarła kilka dni wcześniej. Zabił ją jej chłopak. Upili się, pokłócili, a on ją uderzył i tak się stało. Myślę, że wpadła, żeby zobaczyć mnie po raz ostatni, żeby się pożegnać, zanim odeszła. Kiedy miałem cztery lata, nienawidziłem wiązać butów. Byłem w tym fatalny i nie robiłem żadnych postępów. Pewnego ranka wpadłem w szał, ponieważ mama kazała mi zawiązać buty przed wyjściem z domu, a ja próbowałem uniknąć tego okropnego obowiązku, płacząc i krzycząc na trzecim lub czwartym stopniu schodów. Sufit nad schodami rozciągał się poziomo od drugiego piętra do przestrzeni nad pierwszym stopniem, gdzie stykał się z pionową ścianą łączącą sufit drugiego piętra z sufitem pierwszego.
Wyobraź sobie duże odwrócone L, więc moja mała dupka krzyczy na jednym z niższych stopni, a po kilku minutach moje spojrzenie kieruje się w górę. Natychmiast przestaję płakać i milczę. Wyraźnie pamiętam, jak widziałem mężczyznę w eleganckim, czarnym garniturze, z głową dzika, tylko niebieską, z kłami i futrem, który trzymał się w rogu sufitu, jak ninja, nad moją głową i patrzył na mnie z góry. Nic do mnie nie powiedział, ale wiem, czego chciał. Moja mama zaczęła mnie pytać, co się stało, zauważając moją nagłą zmianę nastroju, a ja przerwałem jej monotonnym głosem, mówiąc tylko, kazał mi być grzecznym. W wieku dwudziestu lat mieszkałem przez jakiś czas w Toronto, w starym trzypiętrowym budynku bez windy, z dwiema sypialniami. Kilka dni po wprowadzeniu się, mój współlokator Mike skarżył się rano, że w nocy hałasowałem, uderzając w ścianę oddzielającą nasze sypialnie i chodząc tam i z powrotem po mieszkaniu. Uzgodniliśmy, że musiał mu się śnić lub były to odgłosy z innych mieszkań, ponieważ ja nic takiego nie robiłem. Uznaliśmy, że to nic takiego i nie zajmowaliśmy się tym więcej. Ale sytuacja ta powtarzała się regularnie każdej nocy. Wkrótce potem zacząłem zauważać w mojej sypialni mdły zapach tanich perfum damskich zmieszany z wilgotną, stęchłą wonią. Wyobraź sobie ubrania starszej osoby pozostawione na wilgotnej, stęchłej podłodze w piwnicy, w pobliżu kuwety, która nie była wystarczająco często zmieniana, a zrozumiesz, o co chodzi. Jeszcze dziwniejsze było to, że na chwilę przed pojawieniem się zapachu ogarniał mnie nagły, okropny niepokój. Mike wyprowadził się po zaledwie czterech miesiącach z naszej rocznej umowy najmu, co oznaczało, że musiałem pokrywać czynsz za całe mieszkanie, dopóki nie znalazłem innego współlokatora. Postanowiłem spróbować spać w jego sypialni, wkrótce po jego wyprowadzce, aby sprawdzić, czy sytuacja się poprawi. Pierwszej nocy, kiedy spałem w jego dawnym pokoju, miałem niezwykle szczegółowy i realistyczny koszmar, w którym stałem w słabo oświetlonej łazience mieszkania i ciąłem sobie twarz dużym odłamkiem szkła, wpatrując się w potłuczone lustro łazienkowe. Było potłuczone we śnie. Wkrótce potem zacząłem słyszeć głośne huki w nocy i spłukiwanie toalety w łazience. Kilka razy w środku nocy włączała się gorąca woda w wannie. Jedną z bardziej przerażających rzeczy, które wydarzyły się niedługo przed moją przeprowadzką, było obudzenie mnie około drugiej w nocy przez telewizor, z którego rozbrzmiewał film Poltergeist na kanale City T V. W tamtym czasie kanał ten zawsze nadawał filmy późno w nocy, ale fakt, że jedyny raz, kiedy mój telewizor analogowy z pokrętłem do zmiany kanałów lub głośności i przyciskiem do włączania włączył się samoczynnie na pełną moc, był właśnie wtedy, gdy nadawano film taki jak Poltergeist.
To nie przydarzyło się mnie, ale mojemu tacie. Mieszkaliśmy w domu, który był częścią podziemnej kolei. Wokół domu było kilka ukrytych schowków, które obecnie służyły jako magazyn. Kiedy tam mieszkaliśmy, mój brat zaczął lunatykować i mówić przez sen. Pewnej nocy, kiedy moi rodzice spali, usłyszeli krzyk mojego młodszego brata dochodzący z mojej sypialni, mimo że spał na dole. Mój tata pobiegł na górę, ale drzwi mojej sypialni były zamknięte, jakby coś je blokowało, więc kopnął je, by je otworzyć. Kiedy jednak je otworzył, obok niego przemknął cień, a w moim pokoju panował lodowaty chłód. Mój brat leżał na moim łóżku, śpiąc głęboko, wskazując na szafę i krzycząc: Złap ją, tatusiu, złap ją. Mój tata spojrzał, ale nie widział nic poza ciemnością. Szybko podniósł mojego brata, który był sztywny jak deska, pokryty potem, i wybiegł z pokoju. Kiedy mój brat w końcu obudził się tego ranka, nie pamiętał nic z tego, co się wydarzyło. Po przeprowadzce przestał lunatykować.